Maski spadają. Nie chcę grać ról, które pisze mi świat. Wolę być sobą, choćbyś miał się śmiać. Maski spadają, prawda się liczy, choć kłamstwo krzyczy, serce milczy. W świecie filtrów i sztucznych świateł, gdzie prawda ma cenę, a fałsz ma aplauz, chodzę pod prąd, nie chcę waszych schematów. Lepiej być cieniem, niż błyszczeć dla tłumów. Nie mam recepty, nie mam gotowych wersów, mam tylko duszę i garść własnych wersów. Nie szukam fejmu, nie gonię lajków, bo wiem, że pustka żyje w blasku. Nie chcę grać ról, które pisze mi świat. Wolę być sobą, choćbyś miał się śmiać. Maski spadają, prawda się liczy, choć kłamstwo krzyczy, serce milczy. Ludzie jak lustra odbijają innych, a ja wolę pęknąć, niż być tylko z tych krzywych. Nie sprzedaję duszy, nie kupuję sławy, bo wiem, że wartości nie da się zważyć. Każde nie mnie buduje, każde tak testuje, każde upadnięcie znaczy coś próbuje. Patrzę w przyszłość, choć ciemność za plecami, bo lepiej iść wolno, niż żyć cudzymi planami. Nie chcę grać ról, które pisze mi świat. Wolę być sobą, choćbyś miał się śmiać. Maski spadają, prawda się liczy, choć kłamstwo krzyczy, serce milczy. W świecie filtrów i sztucznych świateł, gdzie prawda ma cenę, a fałsz ma aplauz, chodzę pod prąd, nie chcę waszych schematów. Lepiej być cieniem, niż błyszczeć dla tłumów. Nie mam recepty, nie mam gotowych wersów, mam tylko duszę i garść własnych wersów. Nie szukam fejmu, nie gonię lajków, bo wiem, że pustka żyje w blasku. Nie chcę grać ról, które pisze mi świat. Wolę być sobą, choćbyś miał się śmiać. Maski spadają, prawda się liczy, choć kłamstwo krzyczy, serce milczy. Nie chcę grać ról, które pisze mi świat. Wolę być sobą, choćbyś miał się śmiać. Maski spadają, prawda się liczy, choć kłamstwo krzyczy, serce milczy. Każde nie mnie buduje, każdy tak testuje, każde upadnięcie znaczy coś próbuje. Patrzę w przyszłość, choć ciemność za plecami, bo lepiej iść wolno, niż żyć cudzymi planami.